Cześć, w tym odcinku przejdziemy do omówienia chaptera szesnastego, siedemnastego, osiemnastego, dziewiętnastego i dwudziestego manhwy Solo Leveling Ragnarok. Zapraszam do oglądania. Chapter szesnasty zaczyna się od widoku łowców, którzy weszli do lochu. Krzyczą do zbieraczy, że mają się ich trzymać jak najbliżej i zbierać jak najszybciej surowce. Suho zbiera przydatne doświadczenie z tego wydarzenia. Obserwuje, jak walczą łowcy. Przyzywa również cienie goblińskich dowódców. Informuje on nas, że teraz może przyzywać siedem cieni. Przywódca informuje o zarządzonej przerwie. Mówi, że ze względu na zbieraczy muszą iść powoli, aby ci mogli zbierać potwory. Jednak obraza się i jest zaskoczony tym, co widzi. Podbiega do Suho i prosi go o zostanie prywatną drużyną zbieraczy dla ich drużyny. Jednak w tej chwili z tyłu ktoś krzyczy, że napotkali problem. Odkryli ludzkie zwłoki. Suho myśli, że to może być potwór płonącej mgły. Łowca zadaje więcej pytań, w odpowiedzi dostaje potwierdzenie. Nie ma innej możliwości. W tym czasie znajdują coraz więcej ciał. Zastanawiają się nad powrotem i zgłoszeniem sprawy związkowi. Jednak przez wzgląd na to, że to zwykli cywile, postanawiają ruszyć dalej, czym Sung Suho jest zaskoczony. Mówi, że te potwory są bardziej niebezpieczne niż im się wydaje. Jednak kapitan odpowiada, że on tu rządzi i on tu podejmuje decyzję. Suho ostrzega nauczyciela, że w razie niebezpieczeństwa pierwsze co ma zrobić to uciekać. Przenosimy się do jednego z pomieszczeń, gdzie na linach powieszeni są ludzie paleni przez niebieski ogień. Potwory stojące dalej rozmawiają o zbyt słabym ogniu. Pyta, jak zamierzają rozwiązać ten problem. Kolejny odpowiada, powiedziano mu, że problem leży w ich zapasach. Musi zapytać tego człowieka o radę. Mówi dalej. Nie może uwierzyć, że gildia Hyeny, która dostarczała im rozpałkę, została zniszczona. W tym tempie ich fabryka pyłu zostanie z tyłu w porównaniu z innymi. Kolejny wyczuwa łowców. Cieszą się z tego powodu, ponieważ ich problem zostanie na chwilę rozwiązany i udają się w ich stronę. Wracamy do łowców. Ci walczą z bestiami. Jeden z łowców wyciąga z kieszeni kulę z gwiezdnym pyłem. Pyta resztę, czy oni słyszeli. Kolejny odpowiada, że to stymulant pobudzający manę, który sprzedaje się jak świeże bułeczki w świecie łowców. Łowca mówi do siebie, że jeśli to zje, jego mana zostanie podniesiona na poziom rangi C lub wyżej. Jednak z tyłu widzimy postać lecącą w jego stronę. Jest to potwór z wcześniejszych pomieszczeń, który atakuje łowcę. Nie zabija go, ponieważ potrzebują żywych ludzi. Reszta łowców jest przerażona z powodu widoka potwora, który mówi. Z powodu licznej ilości przeciwników potwór sam zjada inną kulę, czym inni są zdziwieni. Potwór jedzący gwiezdny pył? Wszyscy łowcy atakują go w tej samej chwili. Jednak potwór niszczy ich własną siłą. W mgnieniu oka pokonuje ich wszystkich, a w tym czasie Sung Suho dostaje zadanie. Musi ocalić pokonanych łowców. Chapter siedemnasty zaczyna się od pytania Beru, czy coś jest nie tak. Suho opowiada o wydarzeniu. Zdaje sobie również sprawę, jeśli dostanie lepszą nagrodę i więcej ludzi ocali, to wkrótce ktoś może umrzeć. Natychmiast każe uciekać swojemu nauczycielowi, używa goblinów, aby mu w tym pomóc. Nauczyciel pyta Suho o to, co z nim będzie. Zdaje sobie jednak wszystkiego sprawę. Wie, że jeśli będzie z nim, to będzie mu przeszkadzał.
Suho przyzywa swojego towarzysza. Włącza tryb bestii, po czym udaje się w stronę łowców. Przenosimy się do sali potworów. Rozmawiają o przygotowaniu rozpałki i przyzwaniu demonów. Tłumaczą, czym jest gwiezdny pył. Stymulant dla przebudzonych pochodzący z trucizny berserka. Ta trucizna może wzmocnić moce magiczne, ale przez efekt uboczny traci się siłę życiową. Wszystko, czego dokonali, udało się tylko dzięki pomocy apostoła. Tłumaczą, że dzięki nim nawet demony niższej rangi, takie jak one, mogą stać się potężne. Nagle jeden z nich mówi, że ktoś się zbliża. Cieszą się z nowego łowcy. Więcej rozpałki. Suho wybija nogą stalowe drzwi, po czym widzi demony i palących się ludzi. Jeden z demonów atakuje Suho. Ten pyta, czy oni odpowiadają za to, co się tu dzieje. Wszyscy trzej biorą gwiezdny pył i atakują jednocześnie. Suho jest w defensywie, jednak przyzywa cienie. Demon w strachu pyta, czy to są... Kolejny odpowiada, że wie, co to jest. Widzieli to w dniu eksterminacji demonów. Autorytet monarchy. Tylko że ten nie sięga mu do pięt. Skoro nie jest to monarcha cieni, postanawiają się niczego nie bać. Suho zastanawia się, czy powinien użyć tej metody, ponieważ jest w defensywie. Przechodzimy do jego wspomnień. Stoi przed ciałem Brokiego. Beru mówi, że wziął tylko fragmenty ciała odpowiadające za pamięć, a reszta jest cała. Ale informuje, że im dłużej ciało jest martwe, tym słabszym cieniem się stanie. Pyta również o powód przytrzymania jego ciała. Ten odpowiada, że wpadł na pomysł. Broki był zasmucony kontrolą przez Itarim, więc może mu pomóc i szaleć na polu bitwy, jeśli użyje na nim autorytetu monarchy. Ale jeśli chce to zrobić, będzie musiał mieć zgodę następcy monarchy Kłów. Pyta o zgodę, a ten się zgadza. Otwiera domenę cienia i krzyczy powstań. Przyzywa przebudzonego potwora, demon krzyczy. Hiena Broki? To ty go zabiłeś? Przechodzą do walki trzy na trzy. Jednak w tej chwili brama z koloru niebieskiego zamienia się na czerwony. Z portalu wychodzi pewna istota, która zastanawia się, co tu się dzieje. Chapter osiemnasty zaczyna się od przemyśleń tej istoty. Kto mnie tu przyzwał? Mogą to być te demony, które chcą mnie zabić? Otwiera szeroko oczy i widzi pole walki. Co tu robią żołnierze cienia? Wracamy do walki. Suho już myśli, że zabija jednego z demonów. Jednak atak z góry przeszkodzi mu w tym, zastanawia się, co zrobić, żeby wygrać. W tym momencie przed niego wyskakuje pełna gracji kobieta. Prosi o pozwolenie na zadanie pytania. Gdzie jest pan Sung Jinwoo? Suho zastanawia się. Ranna szermierka? Skąd się wzięła? Do tego szuka jego ojca. Beru pyta. Co ty tu robisz? Natychmiast zdziwiona kobieta krzyczy. Ten głos? To ty, Beru? To na pewno ty. Gdzie twoje ciało? Gdzie jest pan Sung Jinwoo i kim jest ten człowiek? Przenosimy się do widoku demonów. Zastanawiają się, kim jest przyzwany demon. Zdaje się, że jest po stronie przeciwników. Wiedzą, że jeśli do nich dołączy, będą mieli problem.
Wracamy do Suho i szermierki. Beru mówi, że później porozmawiają. Teraz muszą zająć się demonami. Ta wystraszona pyta, jak to. Suho skąd ją zna. Pyta Beru, czy zraniona ma szansę. Ten odpowiada, że demony niskiej rangi nie mają z nią szans. Jest to Esil. Kiedy monarcha cieni zniszczył świat demonów, jej rodzina była jedyną szlachetną demoniczną rodziną, która została oszczędzona. Jest najstarszą córką z domu Ladir. W ludzkim świecie jej umiejętności byłyby określone jako te łowcy rangi S. Suho zdziwiony, myśli, że w końcu może zobaczyć walkę łowcy rangi S. Jednak ta pada po jednym uderzeniu. Beru pyta, co się dzieje. Ta mówi, że około pół roku temu większość demonów rozpoczęła bunt, a jej rodzina nie była w stanie sama tego powstrzymać. Była w stanie przetrwać tylko dzięki pomocy rodziny, ale podczas ucieczki straciła większość krwi, co wiąże się z utratą większości mocy. Pyta Beru, czy pożyczy jej moc, jednak ten mówi, że nie będzie marnował na nią jego many. Demony są zdumione, nie rozpoznali jej przez utratę mocy, jednak nie spodziewali się, że ktoś z domu Ladir mógł jeszcze żyć. To ich szansa, aby stać się silniejszymi za pomocą mocy arystokraty. Beru mówi, że w końcu przyszedł czas, aby użyć jego umiejętności. Tyle many, ile posiada, powinno wystarczyć. Używa na Esil umiejętności okrutne rozkazy, co podnosi jej statystyki o pięćdziesiąt procent, ale doprowadza Esil do szaleństwa. Krzyczy do niej: ruszaj, bezużyteczna kobieto. Walka zostaje wznowiona. Suho pokonuje pierwszego demona. Esil atakuje kolejnego, jednak jej umiejętność zostaje wykorzystana, przez co kończy się i pada. Jednak Suho atakuje go z tyłu i zabija. Ostatni z demonów rzuca się w stronę Esil, aby ją pożreć. Młody monarcha jednak na to nie pozwala, po czym od tyłu zabija go Broki. Esil się budzi i pyta, kim jest ten człowiek, który może przyzwać żołnierzy cienia. Beru odpowiada: nie jesteś zbyt lojalna, więc go nie rozpoznajesz. Ale niech się przyjrzy, rozpoznaje w nim młodego monarchę. Rozdział dziewiętnasty zaczyna się od widoku klęczącej Esil, która wypowiada słowa: młody monarcha, Suho jest zdziwiony. Ona dopowiada: po tylu latach nie mogłam cię rozpoznać. Wyglądasz identycznie jak Lord Sung Jinwoo, po czym pada. Sung Suho pyta Beru, czy ją zna. Ten tylko odpowiada, że zemdlała ze zmęczenia. Chyba żyje, więc nie musi się martwić. Suho uzdrawia łowców, dzięki czemu kończy zadanie i otrzymuje nagrodę. Punkty umiejętności i sto sztuk złota. Dzięki wbiciu poziomu dwudziestego odblokował sklep, w którym może kupować przedmioty. Dzieli się miksturą leczenia z Esil, którą kupił w sklepie. Beru nie dowierza, że używa złota na bezużytecznym demonie. Ten odpowiada, że nie mogą jej tak zostawić, po czym rozkazuje Brokiemu wziąć ciała zabitych demonów, po czym wraca do domeny cieni. Beru go pyta, czy on nie idzie. Ten odpowiada, że ma coś jeszcze do zrobienia. Z przykrością zabija płonące mgły. Przenosimy się poza loch, gdzie stoi wielu ludzi. Jeden z nich informuje, że odkryli ciała jaszczurów, płonącej mgły i łowców. Jednak patrząc na rany, zdaje się, że nie zostali zabici przez potwory. Odkryli również zniszczone ruiny, w której są ślady miecza. Jeden z łowców zdaje sobie sprawę, że oprócz potworów był tam ktoś jeszcze. Odwraca się i zaczepia nauczyciela.
Pyta go o Sungsuho, który był wpisany w dokumentach. Nauczyciel odpowiada, że jest jego uczniem i miał mu pomóc. Łowca pyta, gdzie on teraz jest. Nauczyciel odpowiada, że po wyjściu do lochu postanowił schronić się w bezpieczne miejsce. Jako łowcy rangi E nie są w stanie nic zrobić. Łowca mówi do nauczyciela, że świetnie się spisał, podjął najlepszą decyzję, jaką mógł i odchodzi. Nauczyciel zastanawia się nad tym, czy łowca, który ocalił resztę, to był Suho. Jednak jest szczęśliwy, że ma takiego ucznia jak on. Przenosimy się do domeny cienia, gdzie Esil dowiaduje się o tym, co się dzieje od Beru. Ten dopowiada, że monarcha zesłał go na ziemię, aby odpieczętować młodego monarchę, ale on sam zdjął pieczęć. Suho pyta ją, czy spotkali się wcześniej. Ta odpowiada, że tak, w samouczku. Sam Suho powiedział, że ją zapamięta. W tym czasie przypomina sobie wspomnienia związane z demonicą i mówi: ta, która poddała się w momencie, kiedy mnie zobaczyła, z czego naśmiewa się Beru. Sam Beru zadaje pytania, co się dzieje w wymiarze demonów. Ta odpowiada pytaniem, czy młody monarcha wie, że monarcha cieni zamordował króla demonów i resztę szlachciców? Mimo że ród Ladir stał się najsilniejszym w wymiarze demonów, czekali na wezwanie monarchy cieni w demonicznym zamku. Mijały dekady, a monarcha cieni dalej nie dawał znaku życia. Oni żyli w spokoju. Jednak około pół roku temu zakończyła się era pokoju. Stymulant znany jako Gwiezdny Pył zaczął się rozprzestrzeniać wśród demonów, lecz ten pył nie działał na demony wyższej rangi. Demony niższej rangi, które wzięły narkotyk, bardzo wzmocniły swoje moce magiczne, a skoro monarcha cieni już się nie pokazuje, demony zebrały się w celu rozpoczęcia buntu przeciwko rodowi Ladir, który był chroniony przez monarchę cieni. Później bunt przekształcił się w wojnę. Jej ród walczył, żeby bronić demoniczny zamek, który przekazał im monarcha, ale byli za słabi przeciwko tylu demonom i wytrzymali tylko pół roku. Demony, które wszczęły bunt, nie skończyły tylko na tym. Zaczęli pić krew arystokratów, żeby stać się silniejszymi. W taki sposób umarł jej ojciec, a ona sama straciła siłę przez utratę krwi. Zastanawia się, co ma teraz powiedzieć monarsze, kiedy wymiar upadł. Wtedy odzywa się Suho. Świetnie się spisałaś. Kontynuuje, mówiąc, że często zastanawia się, co jego ojciec zrobiłby w jego sytuacji. Ty i twój ród walczyliście, kładąc na szali własne życie podczas mojej nieobecności. Sądzi, że powiedziałby coś takiego. Dodaje, dziękuję także, że walczyliście do samego końca dla mojego ojca. Proponuję pomoc. Chcę wskrzesić ród Ladir. Po czym Esil zaczyna płakać, a Suho dostaje powiadomienie. Ostatnia demoniczna szlachcianka czystej krwi wyraża po tobie wdzięczność. Kolejne powiadomienie pyta, czy przyjmie potomkinię białych płomieni jako swoją sojuszniczkę. Chapter dwudziesty zaczyna się od zdziwienia Suho. Esil jest drugą następczynią monarchy? Z zadowoleniem na twarzy odpowiada tak. Przychodzą kolejne powiadomienia. Następczyni białych płomieni jest teraz swoją sojuszniczką. Dzięki twojemu powiązaniu zostaje stworzona kolejna umiejętność. Demoniczny wybuch. Esil wystraszona krzyczy, co to? Nagle mam okno statusu. Suho odpowiada, zwracając się do Beru. Nie wiedziałem, że też mają okno statusu, skoro Szarik nie może mówić. Ale to dobrze. Beru pyta go, czy to jest... Nie zdążył dokończyć, gdy Suho odpowiada, tak. Esil została moją towarzyszką oraz jest potomkinią białych płomieni. Ta zdziwiona w myślach krzyczy, jestem potomkinią białych płomieni?
Przenosimy się do domeny cieni. Suho postanawia wypróbować nową umiejętność. Pyta Esil, czy jest gotowa. Ona odpowiada, że chyba tak. Korzysta z umiejętności. Jego włosy stają się białe i przypominają biały ogień. W rękach natomiast pojawia się czerwona kula. Później natomiast wraca do normalności. Jego rękę spowija czerwona poświata, ten mówi: to jest umiejętność Esil. Po czym ona za jego plecami pada na ziemię. Pytają ją, co się stało. Ta odpowiada, że straciła całą energię po jednorazowym użyciu umiejętności. Suho odpowiada, żeby się nie przejmowała, tylko odpoczywała. Zastanawia się, jak silna ta umiejętność musi być, skoro po jednym użyciu traci całą energię. To musi być potężny atak. Uderza w ścianę i patrzy zdumiony. Jedna mała dziura. Zastanawia się, czy to dlatego, że ta umiejętność nie jest naładowana, lecz nie ma informacji, w jaki sposób może ją naładować. Beru zwraca się do niego z prośbą o zjedzenie ciał demonów, które zabrał ze sobą. Ten jednak odpowiada, że nie ma takiej możliwości, ponieważ ma zamiar użyć dla nich ekstrakcji cienia. Próbuje to zrobić, jednak nie jest w stanie. Mana demona jest zepsuta, wydobycie cienia jest niedostępne. Beru mówi, że nawet monarcha cieni nie jest w stanie tego zrobić, dlatego przywołał ich za pomocą kontraktu. Suho pozwala zjeść demony, podczas gdy Esil siedzi oparta o ścianę. Smutna zastanawia się, jak mógł nazwać ją zepsutą. Młody monarcha podchodzi do szlachcica i oferuje jej miksturę. Demonica dziękuje z uśmiechem. Mówi również, że myślała, że jest dla Suho jedynie problemem. Ten odpowiada jedynie, że może zamieszkać w domenie, podczas gdy nie ma domu. Część domeny została przydzielona białym płomieniom, a ich właścicielem została Esil Ladir. W tym momencie Beru krzyczy do Suho. W wspomnieniach demonów znalazłem fragment o apostole Itarimu. Wszyscy siadają i Beru zaczyna monolog. Zanim wam powiem, musicie coś wiedzieć. Gwiezdny pył jest już produkowany na ziemi, a płonące mgły są potworami z innego wszechświata. Demony, które zjadł, są powiązane z Brokim. Dostawały one dostawy z ludźmi od gildii Hieny, którzy później zostali przemieniani w płonące mgły, aby mogli zostać użyci jako materiał na gwiezdny pył. Są też inne miejsca, w których produkowany jest gwiezdny pył i nazywają się fabrykami. Jest pewny, że za tym wszystkim stoi Itarim. Beru dopowiada, że to człowiek jest odpowiedzialny za system produkcji gwiezdnego pyłu. Suho ze zdziwieniem otworzył oczy. Mrówka kontynuuje, mówiąc, że odkrył, że człowiek pomaga apostołowi Itarimu, który ukrywa się gdzieś na ziemi. Tą osobą jest wiceprzewodniczący Gildii Ponurych Żniwiarzy. Jeśli się do niego dostaną, dowiedzą się czegoś o Itarimie. Przenosimy się przed pewien budynek, gdzie stoi grupa dziennikarzy. Wychodzi z niego nikt inny jak wiceprzewodniczący. Zadają mu pytanie. Jak idzie śledztwo? Ten odpowiada, że według dochodzenia jest niewinny. Odchodząc, mówi, że Gildia Ponurych Żniwiarzy starała się jak najlepiej mogła dla świata, który popadł w chaos po wielkim kataklizmie. Powodem, dla którego sponsorowali Gildię Hieny, było to, że chcieli pomóc gildiom, które składają się głównie z łowców rangi D.
Perfekcyjnie udaje mu się wymanewrować z pytań, po czym płacze i przeprasza za błędy jego gildii. Jednak po odejściu z widoku kamer, diabelsko się uśmiecha i myśli: taka szopka to dla mnie nic. Z drugiej strony zastanawia się. Nie spodziewał się, że osoba ze Związku Łowców odeśle go bez przesłuchania. Przestaje się nad tym zastanawiać. Za ścianą widzimy jednak Sungsuho, który go obserwuje. Pyta Beru, czy wyczuła w nim energię Itarimu. Ten jednak odpowiada, że nie czuje. Zastanawia się, czy nie jest on kontrolowany przez Itarim i chce to sprawdzić. Jednak Beru nie akceptuje tego pomysłu. Wie, że pokonał kilku silnych przeciwników, ale teraz musi się powstrzymać. Mana, którą wyczuł od Lee Ming-suna, jest przerażająca. Młody monarcha jest zbyt słaby, żeby go pokonać. W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, zostaw suba, lajka i komentarz, aby pomóc mi w rozwijaniu kanału. Mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo. Do zobaczenia.